Narcyzm duchowy, kiedy ego ubiera się w światło. Punkt zwrotny aha. Po podcastach o ego i świadomości jakoś tak naturalnie podszedł mi temat duchowości, lecz pod kątem tego, co z tą populistyczną duchowością nam się teraz często kojarzy, wychodząc poza wszelkie religie. Rozwój duchowy kojarzony jest z miłością, pokorą, współczuciem, z przekraczaniem ego. Jednak istnieje zjawisko, które subtelnie podważa autentyczność tej ścieżki, mianowicie narcyzm duchowy. To moment, w którym ego nie zostaje rozpuszczone, wręcz przeciwnie, przywdziewa szaty oświecenia, tworząc iluzję duchowej wyższości. Zjawisko to może być trudne do rozpoznania zarówno u innych, jak i u siebie, ponieważ maskuje się językiem światła, miłości i duchowej terminologii, także lampka na siebie również, a jakże. Narcyzm duchowy bywa mylony z autentycznym wzrostem, jednak jego fundamentem nie jest wcale wewnętrzna przemiana, lecz potrzeba uznania, kontroli, dominacji lub ucieczki przed bólem psychologicznym. Bo przecież ten wzrost to tak naprawdę wejście do środka siebie i chociażby poznanie i zintegrowanie naszego cienia. Czym więc jest narcyzm duchowy, jak to widzę? Pojęcie narcyzmu duchowego po raz pierwszy zostało nazwane przez Johna Welwooda, psychologa i nauczyciela buddyzmu, który zauważył tendencję ludzi do wykorzystywania duchowych praktyk jako, do, mm, jako sposobu unikania własnych zranień i nieprzepracowanych emocji. To, co powinno być ścieżką integracji i uzdrowienia, staje się ucieczką, a duchowe koncepcje służą tu do wzmacniania obrazu siebie jako bardziej rozwiniętej osoby. Co tu zaobserwowałam w sposobie przejawiania się duchowego narcyzmu? Mianowicie poczucie duchowej wyższości. No, już to przerobiłam. No, oni są wibracyjnie na niższym poziomie. Przyciągnęłaś to. Zaakceptuj, bo opór to ego. Albo unikanie emocjonalnej pracy pod przykrywką pozytywnego myślenia. Skupianie się wyłącznie na energetycznych polach, wyższych wymiarach, ignorując jednocześnie ludzką część nas. Albo mm, manipulowanie innymi za pomocą duchowego autorytetu i taka fasadowa duchowość. Czuje się wyjątkowy, wybrany, świadoma, świadomy wśród nieświadomych. A gdzie tu pokora i ta wspólnota?
No i oczywiście brak cienia, autentyczności, przyzwolenia na pomyłki, na niedoskonałości. To ta informacja między wierszami, że jestem lepszy, bo pracuję nad sobą, jestem bardziej świadoma, świadomy. Oczywiście, że ktoś, kto pracuje nad sobą latami, tudzież doskonali jedną metodę, siłą rzeczy będzie wiedział więcej. A zobaczcie, gdyby nauczyciel w podstawówce gardził uczniami, bo wie więcej, no nie tędy droga. I dla mnie osobiście jeszcze jeden ważny aspekt. Brak poczucia humoru i dystansu. Gdy wszystko traktowane jest tak bardzo poważnie, tak jakby każdy krok, tekst, metoda, tralala miały zbawić świat. I <laughs> czasem nawet ton głosu i intonacja wypowiedzi. Monotonnie, monotematycznie, jak z zaciętej płyty. To forma bypassu, ominięcia psychicznego, gdzie medytacja, afirmacje czy wszelakie rytuały nie są wcale narzędziem integracji, lecz sposobem na unikanie konfrontacji z własnym bólem, wstydem, złością, lękiem czy traumą. Narcyzm duchowy nie bierze się znikąd. Zwykle, jak to zwykle, ma korzenie w zranieniu i z dzieciństwa, gdzie poczucie własnej wartości było uzależnione od bycia grzecznym, mądrym, wyjątkowym. Może też brakować bezpiecznego lustra. Lustra, które odzwierciedla człowieka w jego pełni, z jego emocjami, słabościami, niedoskonałościami, cokolwiek to znaczy. Może wynikać z pragnienia znaczenia i sensu, które nie zostały zaspokojone w świeckim, tak zwanym świeckim świecie, czy też potrzeby kontroli i jakiejś pewności w tym chaotycznym życiu. Duchowość staje się wtedy systemem obronnym, a nie drogą transformacji. No to jak ego ubiera się w światło? Ego w wersji duchowej nie znika. Moim zdaniem staje się bardziej wyrafinowane. Może przybierać formy światła i miłości, które nie dopuszczają gniewu, smutku, cienia. Może przybierać formę mentorskiej pozycji, bez realnego kontaktu z człowieczeństwem. Ty jeszcze nie rozumiesz. Twoje cierpienie to iluzja ego. Albo mm, używanie języka duchowego jako broni. To twój cień, twoje lustro. Przyciągnęłaś to karmicznie. Ale też duchowej rywalizacji. Kto się bardziej oczyścił, kto jest bardziej w polu serca, kto miał głębszy przekaz od przewodników. Aha.
No, obserwuję czasem tę subtelną grę, w której duchowość nie służy już przebudzeniu i współczuciu, lecz staje się narzędziem separacji, wykluczenia, takiej samoafirmacji. Podam przykłady, by łatwiej było Wam wyłowić takie sytuacje. Na przykład nauczyciel duchowy, który nie dopuszcza pytań ani krytyki, tłumacząc to tym, że uczeń nie jest jeszcze gotowy na przekaz, a w rzeczywistości nie toleruje konfrontacji z własnym cieniem. Albo osoba praktykująca rozwój duchowy, która unika konfliktów za wszelką cenę, nazywając to wysoką wibracją. Podczas gdy wewnętrznie tłumi na przykład silną złość, zależność, potrzeby wyrażania granic. Albo też zobaczcie tych influencerów duchowych. Taki influencer duchowy na przykład porównujący poziomy świadomości swoich obserwatorów, używający słownictwa jak niskie wibracje, matryca trzy pięć siedem dziewięć D, by podkreślić swoją duchową przewagę. Hmm? No i grupa duchowa, w której każda trudność emocjonalna uczestnika z miejsca jest etykietowana jako nieuzdrowiony cień, lecz bez empatii, bez uważności czy przestrzeni na takie zwykłe człowieczeństwo. I tu jeszcze też uwaga na ucieczkę w ceremonie, rytuały, medytacje, ale bez konfrontacji z życiowymi tematami, z relacjami, granicami, ciałem, pieniędzmi, seksualnością. Duchowość oderwana od ciała, emocji i autentyczności przestaje być uzdrawiającą, a staje się kolejnym mechanizmem obronnym. Bo prawdziwa duchowość nie separuje, lecz łączy, integruje. Nie ucieka, lecz obejmuje. Nie wywyższa, prowadzi do pokory. Sztuką jest zobaczyć to z czułością i odwagą, a potem strzelić baranka i wrócić do prawdziwej praktyki, tej, która łączy światło i cień, duch i ciało, serce i granice. I jeszcze jedna, moim zdaniem, bardzo ważna kwestia. Nie ma żadnego obowiązku ani odgórnej potrzeby rozwijania się, cokolwiek to znaczy. Są osoby, które żyją na tyle aktywnym, spełnionym życiem, powiedzmy w tej materii, że być może mają swoje potrzeby i swoją świadomość na tyle zintegrowaną, że bez względu na to, co ludzie powiedzą, jest im z tym dobrze. I często przy tym idą przez życie, robiąc wiele więcej dobrego dla siebie, dla swoich bliskich czy społeczności, niż te latające wysoko, lecz oderwane od rzeczywistości. Taki Pawcio, mistrz w pnięciu kurą. Wąs, wąs. Bo przecież mamy się właśnie w tej rzeczywistości wyrażać i realizować, prawda?
Tak to widzę kognitywnie na dziś. Nie umniejszając nikomu i nikomu, nikogo imiennie nie mając na myśli. Jesteśmy ludźmi, istotami wielowymiarowymi. Każdemu może zdarzyć się lekko odkleić, zbłądzić. Mnie się kiedyś też zdarzyło to i owo, bo poszukiwanie to moje trzecie imię. <laughs> Lecz jestem wdzięczna, bo włączała mi się lampka z napisem stop. Dzięki temu nie piszę łącznie z teorii i nie zniechęciło mnie to do dalszych poszukiwań, bo mamy przecież do dyspozycji mnóstwo ścieżek ciekawych do eksploatacji. Dobrze by zauważyć potencjalne czerwone flagi. I właśnie z tą myślą nagrywam ten podcast. Mistyczny eskapizm mi nie grozi, ale jeśli usłyszycie ode mnie teksty w stylu to tylko iluzja, czy też ja nie funkcjonuję w materii, bo jestem w polu boskości, to błagam i upoważniam. Interwencja. Krzyżowiec, poproszę. Z miłością, światłem, cieniem i humorem. I naturalnie zapraszam do komentowania, subskrybowania i tak dalej. Do usłyszenia.